Proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością, taką, jaką zaszczepia w nas Chrystus na Chrzcie Świętym, abyście nigdy nie zwątpili i nie znużyli się i nie zniechęcili, abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy. Proszę was, abyście mieli ufność nawet wbrew każdej swojej słabości, abyście szukali zawsze duchowej mocy u tego, u którego tyle pokoleń ojców naszych i matek ją znajdowało, abyście od Niego nigdy nie odstąpili.
Ten piękny, choć wieczny, wiosenny dzień przywiódł nas Ojciec Święty i tymi słowami, które dzisiaj słuchaliśmy, możemy pokrzepić nasze serca. Ojciec Święty dojrzewał jako kapłan, biskup, kardynał, papież w tym swoim posługiwaniu i w tych słowach, które słyszeliśmy, czasami rwanymi przez wiatr, przez wydłużający się marsz, słychać było i entuzjazm, i smutek, i wręcz krzyk, i prośbę, ale wszędzie ona była związana z modlitwą. Modlitwą o to, żeby wytrwać, żeby zachować to wspólne dziedzictwo, żeby nie odejść od Chrystusa. I te słowa, które przed chwileczką jeszcze zabrzmiały, czy można odrzucić Chrystusa? Można. Tylko co będzie dalej? Można zbudować rodzinę bez Chrystusa? Można. Jaka to będzie rodzina? Można zbudować państwo, miasto bez Pana Boga i, i czymże one będą? Nasze życie jest oparte na przyjaźni z Bogiem. Bóg nas wybrał, Bóg jest z nami. Powierzamy Mu swoje życie, życie tych, za których jesteśmy odpowiedzialni. W koronce do Bożego Miłosierdzia, którą niejednokrotnie odmawiał w wielu miejscach naszego kraju wraz z nami, czy przez media tak bardzo często, na placach, w katedrach, na wielkich błoniach, gdzie były nas tysiące, chcemy dzisiaj zawrzeć naszą głęboką, pokorną modlitwę o to, żeby Pan Bóg pomógł zachować wiarę w sercach, żeby pomógł nam tę wiarę przekazać innym, żebyśmy się nie bali, byli odważni w wyznawaniu wiary, żebyśmy umieli sprzeciwić się naszym pięknym, świętym życiem Złu, które próbuje roztoczyć, które próbuje przerazić, które próbuje paraliżować, które chce zagarnąć serca szczególnie młodego pokolenia. Bardzo dziękujemy za to, że, że są dzieci, niektóre już widzę na rękach babć, mam, w wózkach poseły zmęczone. Za to, że jest młodzież. Za to, że odpowiedzieliście na to wezwanie.